Poranki Hrabianki. Wszelkie podobieństwo do prawdziwych postaci i zdarzeń jest nieprzypadkowe. W roli hrabianki Monika Sobczak-Waliś.
Byłam dziś u Hofmańskiego w księgarni. Niebawem dzień zadusznych, a on ma najelegantsze wieńce żałobne, a także bukiety z kwiatów zasuszonych i sztucznych w najrozmaitszych fasonach. Chcąc nie chcąc, wybrałam się mimo niepogody, by nabyć, póki jeszcze jest wybór. A propos, czytałam w Kaliszaninie, że ogrodzenie cmentarza na Tyńcu szybko postępuje. Z jednej strony postawiono ścianę kamienną, przy której mieścić się mają groby murowane, z trzech pozostałych urządzono płot drewniany sztachetowy. Z chwilą ukończenia robót grzebanie zmarłych rozpocznie się na nowym cmentarzu. Smutne to, ale niestety, taki koniec czeka nas wszystkich. Taki koniec. O, ostatnio w każdym niemal numerze Kaliszanina widuję ogłoszenia o wynajmie mieszkań. Mówiła mi rejentowa, że ponoć w Warszawie narzekają, że mnóstwo mieszkań stoi pustkami. A tu widzę, że u nas w Kaliszu nie lepiej. Przyczynę tego należy upatrywać w wygórowanych cenach najmu. Wiele osób przeniosło się tedy na przedmieścia, nie chcąc albo też nie mogąc płacić tak wygórowanego komornego. Czasy są nie tylko ciężkie, są przeciężkie. Poszukiwane są tedy lokale mniejsze i tańsze, a te obszerniejsze i droższe świecą pustkami. No przecież to jest logiczne, no logiczne przecież. Mm. Przestrzegają dziś w Kaliszaninie przed katastrofą, jaka nam niechybnie grozi. Przechodząc ulicą Babiną, sama niejednokrotnie widziałam kobiety piorące bieliznę w rzece, a z drugiej strony rzeźników płuczących mięso. Jak jedno, tak i drugie nie przysłuży się zdrowiu mieszkańców tej ulicy, używających wody z rzeki do gotowania, a i pranie w niej może poskutkować chorobami. Jeszcze jakaś zaraza się tu rozpęta nowa. Tego by brakowało nam jeszcze. Oby odpowiednie służby czym prędzej się tym zajęły. Czym prędzej. Mm. Od kilku dni bawi w naszym mieście doktor Antoni Kalina, docent Uniwersytetu Lwowskiego, jeden z najznakomitszych współczesnych slawistów, znany w świecie naukowym jako autor wielu cennych prac treści lingwistycznej drukowanych w czasopismach naukowych. Mam nadzieję, że nim wyjedzie, uda mi się go spotkać na jakimś wieczorze w naszym towarzystwie i zamienić choć kilka zdań, choć kilka zdań. Obym tylko nie spotkała tej Iłowieckiej.
bo nie mogę na nią ostatnio patrzeć. A wszystko zaczęło się od tego, że namawiała mnie usilnie, abym przyszła do jej atelier w Alei wykonać sobie zdjęcie. Podobno niedawno zmieniła retuszera. Ten nowy kształcił się w Lipsku i nie ma równych sobie w Kaliszu. Myślę, może się skuszę, ale z drugiej strony, czy ja potrzebuję retuszera? Jak się na tym dłużej zastanowiłam, to ta Iłowiecka mnie przecież obraziła. Moja noga u niej nie postanie, chociaż kupiłam sobie nowy kapelusz w magazynie towarów galanteryjnych Goldsteina, tam na wprost kościoła świętego Józefa i może warto byłoby się w nim uwiecznić, ale po tym jak mi przygadała, nie pójdę, nie pójdę i koniec. Zresztą ja mam o wiele innych zajęć więcej. Na razie to się wybieram na przedstawienie, z którego dochód ma być przeznaczony na naszą straż ogniową. Kupiłam już nawet bilety u Szczepankiewicza. Uzyskany dochód ma być spożytkowany na zakup nowej sikawki parowej. Szczytny to przecież cel, który trzeba wesprzeć. Nie ma bowiem dnia, iżby nasi dzielni druhowie nie ratowali czyjegoś dobytku. Ostatnio paliło się u Repanów na ten przykład. I to aż trzykrotnie. Tylko dzięki naszym strażakom nie doszło do jakiegoś groźnego w skutkach wybuchu, bo przecież wiadomo, że w fabryce o materiały łatwopalne nie trudno. W programie przedstawienia będzie coś z Galasiewicza, którego lubię, oraz fragment operetki Offenbacha, Bęben. Się wybiorę, połączę przyjemne z pożytecznym. Liczę też, że wszystko uda się jak najlepiej, tak jak ten środowy wieczorek urządzony przez nasze towarzystwo muzyczne. Dość licznie zebrani słuchacze, choć nie w takiej liczbie, jakby się spodziewać należało, oklaskiwali naszych amatorów i amatorki po każdym niemal numerze. Na estradzie dominował fortepian z fabryki Hinca, gdyż zajął aż trzy numery. Wykonawcami ich byli Drobniewski z Turką oraz chór towarzystwa. Oj, ślicznie spisał się nowy dyrektor towarzystwa, pan Melcer, pod kierunkiem którego całość zorganizowano. Oj, ślicznie, dobra to wróżba na przyszłość. Nie ma za to szczęścia do Kalisza pan Freiman. Wszyscy tu go niby wielbią, ten jego niepospolity talent. Wszyscy zachwycają się jego wysoce artystyczną grą, a mimo to na koncerty nie spieszą i każą uznanemu artyście grać przed pustymi krzesłami. Oj, nieładnie, nieładnie, tym bardziej, że w niedalekim Sieradzu czekają na niego przepełnione widzami sale. Obrazi się człowiek i więcej do nas nie przyjedzie. A jak nic, obrazi się. Hmm. Ja wam to mówię, zobaczycie.
Inspirację dla dzisiejszego poranka stanowiły październikowe numery Kaliszanina z tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku.